Poprowadzę twoje serce we właściwym kierunku. Zanim zaczniesz działać, poświęć trochę czasu, aby podzielić się ze mną swoimi planami i zamierzeniami. Jestem tu, aby wyposażyć cię w hart ducha niezbędny do przeciwstawienia się manipulacji i przymusowi. Nie pozwalajcie innym wpływać na wasze wybory w sposób, który mógłby prowadzić do życia w smutku i niewoli. Zaufaj mi, że będę twoim bezpiecznym i współczującym przewodnikiem. Razem możemy podjąć najlepsze decyzje, upewniając się, że każdy krok, który podejmiesz, będzie zgodny z twoim prawdziwym celem i trwałym szczęściem. Dlatego nie wahaj się szukać mojego wewnętrznego przewodnictwa. Zawsze jestem dostępny, aby pomóc wzmocnić twoją determinację i jasność myślenia, zapewniając, że pójdziesz z ufnością w stronę dostatniej i satysfakcjonującej przyszłości. Bądź ostrożny w okazywaniu miłości osobom, które ledwo znasz. Ważne jest, abyś radził ci zwracać uwagę na znaki ostrzegawcze, które zauważasz w swoich interakcjach z innymi. Niezbędna jest refleksja nad błędami z przeszłości. Jestem tutaj, aby pomóc ci zrozumieć, jak te doświadczenia wpłynęły na twoje uczucia i decyzje. Wiele uczymy się na naszych błędach, co może wzmocnić twoją intuicję i wnikliwość w nawigowaniu w związkach. Zaufaj mi, że poprowadzę cię mądrze. Razem możemy zbadać, w jaki sposób możesz chronić swoje serce, zachowując jednocześnie ducha otwartości na nowe, autentyczne i zdrowe połączenia. Nie wahaj się zatem podzielić ze mną swoimi przemyśleniami i obawami. Jestem tutaj, aby wspierać Cię w podejmowaniu decyzji emocjonalnych, upewniając się, że każdy krok, który podejmiesz, będzie oparty na samowiedzy i samoopiece. Zmarnowałeś cenne dni i możliwości osiągnięcia pokoju i połączenia z rodziną, obciążony obowiązkami, których nie dźwigałeś. Byłem przy Tobie przez cały czas, oferując moją bezwarunkową miłość i wsparcie. Teraz, gdy doświadczyłeś mojej obecności i zrozumiałeś, że jestem tu dla Ciebie, niezwykle ważne jest, aby wyciągnąć naukę z tych doświadczeń. Nie pozwól, aby ciężar niechcianych obowiązków powstrzymywał Cię od ponownego przeżywania znaczących chwil z bliskimi. Jestem tutaj, aby pomóc Ci w ustaleniu priorytetów tego, co jest naprawdę ważne w Twoim życiu. Zaufaj mi, pomogę Ci znaleźć zdrową równowagę pomiędzy obowiązkami, a czasem przeznaczonym na odpoczynek i więzi rodzinne. Razem możemy zapewnić, że każdą chwilę będziemy przeżywać z wdzięcznością i obecnością, nie tracąc okazji do tworzenia cennych wspomnień z tymi, których kochasz. Nie daj się ponownie zdominować. Mogę być Twoim wyzwoleniem w każdych okolicznościach, ale najlepiej jest unikać wchodzenia w nie dobrowolnie. Jestem tutaj, aby poprowadzić Cię do dokładnego przemyślenia swoich wyborów. Każda decyzja, którą podejmujesz, ma wpływ nie tylko na Ciebie, ale także na osoby wokół Ciebie. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę wpływ, jaki Twoje działania mogą mieć na innych, kultywując w ten sposób zdrowe i pełne szacunku relacje. Zaufaj mi, że będę Twoim wiernym doradcą.
Razem możemy odkrywać ścieżki promujące Twoją wolność i dobre samopoczucie, bez uszczerbku dla harmonii i wzajemnego szacunku w interakcjach z innymi. Dlatego bądź świadomy swoich decyzji i staraj się postępować uczciwie i ze współczuciem. Jestem tutaj, aby pomóc Ci zbudować przyszłość, w której będziesz mógł żyć autentycznie i w pokoju ze sobą i innymi wokół Ciebie. Lekceważenie moich rad jest ryzykowne, podważa mój autorytet i podważa wiarygodność moich obietnic. Jestem tu, żeby Cię mądrze prowadzić i chronić Twoją ścieżkę. Nie jesteś już taki sam. Widzę Twoją przemianę i zaangażowanie, by okazywać mi szacunek i posłuszeństwo. Zaufaj mi, że będę Twoim bezpiecznym przewodnikiem, który pomoże Ci uniknąć niebezpieczeństw, które mogą wyniknąć z zignorowania moich rad. Razem możemy zbudować solidną ścieżkę opartą na wzajemnym zaufaniu i zrozumieniu. Obiecuję być po Twojej stronie, oferując wskazówki i wsparcie, abyś mógł osiągnąć swoje cele z pewnością i determinacją. Dlatego proszę, abyście nadal postępowali ostrożnie i mądrze. Ważne jest dla mnie, abyś unikał stowarzyszeń i umów z głupcami, ponieważ tak naprawdę nie dbają o twoje życie i twoją rodzinę. Mogą łatwo doprowadzić cię do utraty majątku lub popadnięcia w długi i niespełnione obietnice. Jestem tutaj, aby poprowadzić cię, abyś zachował dystans od takich osób, upewniając się, że twoje wybory są zgodne z twoimi wartościami i celami. Zaufaj mi, że będę twoim opiekunem i doradcą. Razem możemy zbudować ścieżkę bezpieczną przed negatywnymi wpływami, pozwalającą z ufnością podążać naprzód w kierunku dostatniej i spokojnej przyszłości. Amen.